Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry o poranku. O mój Boże, zaczynamy tego twista z mleczkiem, z mleczkiem. Bo kociaczki są najedzone bardzo, mają brzuszki pełniutkie, ale niech już mają ten rytuał. Nie wiem, czy ktoś to będzie potem kontynuował, bo kiedyś przecież trzeba to przerwać, prawda? Moje maleńkie, moje, moje, moje maleńkie, moje. No już, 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 już. O, już wypiłeś, bączuszku, wypiłeś. Tak, tak, ty też chcesz, ja wiem, dostaniesz. I ty chcesz, czekajcie, czekajcie, czekaj, czekaj, czekaj. No już koniec, koniec, tak, ostatnie. Dobra, nalewamy drugie. To jest zawsze chwileczka, ale taka dość nerwowa o poranku, bo po prostu no nie da się wszystkich ich naraz nakarmić. No nie wiem, czekaj, no masz, no. <laughs> Nie widzicie tego ogoneczka, nie widzicie? No wiem, kochana. Ty znowu ostatnia. Ty znowu ostatnia, bączku. Kurczę, no widzisz, w szlafroku siedzę, a ty i tak znajdziesz. Już, kochanie, już. No chodź tutaj do mnie, chodź się przytul, chodź. Chodź się przytul, chodź się przytul. Zobacz, ona już wypiła. Ona, tak, ona, dobrze mówię, przecież to figunia. No i teraz już przyszedł czas na ciebie, nalewam calutką buteleczkę pod sam korek, wiesz, bo to już nawet tyle zrobiłam. Niesłychane, proszę. I teraz dziewczynka. Boże, jak ty to robisz, że i spodnie, i bluzka, i po prostu szlafrok, i wszystko. Proszę. Będę musiała, słuchajcie, kupić kilka ciuchów po tych kociakach. Boże, jakie piękne oczy są niebieskie. Może one takie już zostaną, przecież kotkom się zmieniają oczy dużo wcześniej. No. Tato pije tak łapczywie. Oj, właśnie, że się musi zadławić. Ja już tak zakręcam, żeby było ciężej jej troszeczkę. Żeby tak nie leciało bardzo. No widzisz, pomalutku. Te oczka to muszę wam pokazać zaraz.
Za oknem od 5 rano jest po prostu wojna. To znaczy jest budowa, ale walenie, krzyki, jakieś uderzenia, nie wiem, jakichś maszyn, ładowanie gruzu, ciężarówki. A to jest, wiecie, co mnie przeraża, że blok, który będzie najbliżej tutaj, jeszcze nie został w ogóle zaczęty, ani fundamenty. Taki największy blok, który będzie tu równolegle do moich domów. Ale czekajcie, bo chciałam wam pokazać oczka. O, popatrzcie, popatrzcie oczko, popatrzcie. Boże, jakie to są piękne koty. Jakie to są piękne koty. Jakie piękne koty, piękne. Ale jakie mięciutkie, jakie cuda. Jakie cuda po prostu. No i teraz przyszedł czas na pewnie mycie się, troszkę zabawy. Zadowolone dzieciaczki, zadowolone, bo nakarmione mleczkiem, rytuał zachowany. Można się troszkę pobawić. Tak, można się troszkę poobgryzać. Och, och, jakie to są piękności. Myślę, że się ktoś w końcu odezwie. Akurat się odezwie na pewno we właściwym momencie. Limoneczka, kć, kć, limonka. Limonka, czekajcie, zobaczcie tutaj. Co my mamy tu? Co my tu mamy? A, zabaweczka, tak. Łapiemy. O, wy piękności, wy piękności moje. Tu, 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 popatrz, tak, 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 tak. No popatrz na ciotkę. No super. Kiciurki moje, jakie kochane. Jakie kochane, jakie, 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 jakie. No pięknotki, pięknotki niesamowite. Moje bączuszki. <laughs> Moje bączuszki śliczne. Moje bąciuszki śliczne. No i tak, tak to zaczynamy kolejny dzionek, ale są, słuchajcie, kitki są już tak piękne, tak puchate, takie duże już, fajne kiciuńki. No, jeszcze 2 tygodnie niepełne i będą miały 2 miesiące, to już poważny wiek. To już wtedy to są takie długonogie kocięta biegające, moje kochane moje, moje piękności.
No dobra, bo się tutaj rozmarzyłam, a drugi pokój czeka. No tak, zaczynamy nowy dzionek. Zaczynamy. Jeżynka oczywiście do mnie tutaj. Tak, bliźniaczki oczywiście już zaczynają hasania. A nie, to jest poziomka. Tu jest agreścik. I słuchajcie, a Aronia śpi smacznie w pudle swoim, także nie będę jej absolutnie budzić. Kociaki mają jedzenie. Jeszcze widocznie dałam za dużo. Słyszałam, czytałam na live'ie, że mamusia pokarmiła. Czyli wszystko jest dobrze. Tak? No co, kochanie, co ty czekasz na coś? Ty nie dostaniesz nic, rybciu. Nie dostaniesz, nie. Tak, kochanie. Tak, kochana moja. Oj, oj, oj. <laughs> Co to za pozycje? Co to są za pozycje? Co, malutka, ty tak marudzisz coś, tak? Tak rozmawiasz ze mną? Ona jest taka gadułka. Taka gadułeczka jest śliczna. Dzisiaj pójdę po leki, będziemy odrobaczać drugi raz koteczki. Także czekają nas znowu podawania leków. Kochana kiciulka. Poziomeczka się bawi zabaweczką. Pięknie. A, proszę. Tu agreścik mnie zaczepia. Chodź tu do mnie, agreściczku, chodź. Cześć. Dzień dobry. Dzień dobry, Buraski. Buraski. Tak, a mamusia dalej jest rujowa. Ewidentnie. Ewidentnie. No tak, pupa drażliwa. No nic. Jakoś trzeba to będzie wszystko pozałatwiać. Boże, jakie tu piękne scenki. Jakie tu są piękne scenki. Tak, przy mamusi wygibaski od rana. A, tutaj też. <laughs> <laughs> Ogonek i to jest fajna zabawka. <laughs> Tak. Co ty wyczyniasz? Co ty pięknie wyczyniasz? Dobrze, zabieram się za zbiernienie wody i nie będę nic więcej robić. Troszkę zamiotę może. Ale to jest taka piękna scenka, że szkoda przestać. Może jakoś stąd? Zaraz zobaczymy, jak to stąd wygląda. No jakoś tam wygląda. <laughs> Dobra, biorę wodę. Czekaj jeszcze jedną rzecz. I tu biorę wodę. Łażą dzieciaczki, tak, łażą. <laughs> Tak, kochanie, pięknie wyglądasz. Pięknie wyglądasz, tak, kochana. Zastanawiam się, jakby tutaj zostawić tą kamerkę, żeby coś ciekawego się nagrywało. No, a mamuśka już wstała, to robimy przerwę w nagraniu, tak? Proszę, jak się niońki bawią pięknie, proszę bardzo. I kto tu wstał? Dzień dobry, śpiochu. <laughs> Co ty byś chciała? Ty nie dostaniesz nic do jedzenia, bo masz jedzenia pełno. No kto tu wstał? Kto tu wstał? A ty po prostu może na pieszczoty masz ochotę. A czy ty w ogóle leżałaś w relaks drapaku? Wiesz, jakie to przyjemne. Chodź. Połóż się tutaj, niuńka. Czwarty kotek gdzieś tam szaleje w tle. Poziomka też niezła rozrabiaka z agreścikiem. Aha. A Ronia mówi, ja też się umiem bawić z rodzeństwem. Ja też. Tak. <laughs> No i tak to im mija życie. One na pewno nie narzekają od rana, tylko biorą, co dają. Biorą, co jest. Cio, kochana, cio, malutka. Cio. No dobrze, moi drodzy. Koniec filmu na dzisiaj. Na teraz, nie na dzisiaj. Miłego dzionka, miłej soboty. Równie beztroskiej zabawy. Możemy się od nich uczyć. Nie martwią się, tylko korzystają z chwili obecnej. Pa!